Cześć, witajcie w podsumowaniu informacji na temat Amerigo, czyli największej, jeżeli chodzi o pudełko gry Stefana Felda. Dla wielu osób też może jedna nawet z najlepszych. Dla nas chyba tak, chyba zdecydowanie jedna z lepszych gier Stefana Felda, jeżeli nie najlepsza akurat dla mnie. Głównym powodem tego jest chyba to, że jest zdecydowanie najmniej abstrakcyjna, bo większość gier tego autora polega na tym, że zbieramy dużą ilość żetonów, nie wiem, rozmieszczamy swoje akcje, tematy często są bardzo takie, powiedzmy, umowne, tak, że cokolwiek, czy to byłoby starożytny Rzym, czy to byłoby, nie wiem, zbieranie owoców, czy cokolwiek, to te gry w ogóle by się nie zmieniły. A tutaj muszę przyznać, że faktycznie ciężko byłoby chyba inny temat tej grze nadać niż e, właśnie pływanie po wyspach, odkrywanie nowych lądów, zabudowywanie swoich wysp. No można to jakoś tam, powiedzmy, się zmusić i uznać, że to się, nie wiem, dzieje w kosmosie czy cokolwiek, ale, ale czuć tu jakiegoś tam lekkiego ducha eksploracji, faktycznie e, jesteśmy nagradzani za to, że odkrywamy te wyspy, zabudowujemy je, tworzymy kolonie, także faktycznie tutaj pod tym względem coś się dzieje i myślę, że super byłoby naprawdę, jakby ten autor w tym kierunku szedł, bo naprawdę na naszym guście przynajmniej to jest takie nawet plus dwa do oceny za to, że e, ta gra jest jakoś tam sensownie, powiedzmy, w świecie e, zadomowiona, tak? Bo tutaj faktycznie mamy statki, pływamy, coś robimy, odkrywamy. Ma to wszystko jakiś tam, powiedzmy, większy czy mniejszy czy większy sens. Jeżeli chodzi o jakość komponentów, to też na pewno na duży plus w stosunku do innych gier Stefana Felda. Jest to oczywiście inne wydawnictwo, bo jest to Queen Games, które też za swoją jakość każe sobie sporo płacić, tak, bo te, te, te gry nie są zbyt tanie. Ale naprawdę tutaj nie można się za bardzo do czegokolwiek przyczepić. Te y, wszystkie e, kawałki mapy, tak, ta nasza plansza, e, wszystkie żetony, jakieś statki, to wszystko naprawdę jest fajne, przyjemne, e, fajnie się z tym obcuje. E, no i mamy tą wieżę bitewną, którą po prostu ja uwielbiam w Shogunie, a tutaj ona została użyna, użyta w grze Euro i to też moim zdaniem w całkiem fajny sposób, tak, bo, bo zamiast tego, powiedzmy, rzucania kostkami i, i, i jak to często u Stefana Felda, tutaj mamy po prostu ten fajny dodatek w postaci tych, tych takich emocji, kto chce wrzucać te kostki do wieży, każdy chce to robić, to, to dodaje takich, takich całkiem fajnych emocji i na pewno dla mnie to jest na e, duży plus. Jeżeli chodzi o samą rozgrywkę, Jest ogólnie fajnie, ale jeszcze to nie jest takie, takie, takie maksymalne pułapy tego, czego mógłbym oczekiwać od gry właśnie euro. Mamy tu całkiem fajne kombinowanie właśnie z tymi akcjami, że największa ilość kostek wyznacza tam, ile tych akcji możemy użyć i faktycznie każdy to robi. Ale tutaj właśnie troszkę delikatnie może pojawia się ta monotonia, bo każdy wykonuje te, te same akcje po, po sobie i może się zdarzyć, że jeżeli z tej wieży naszej bitewnej wypadnie e, mała ilość różnych kostek, tak, czyli na przykład jeden albo dwa kolory, no to wiadomo już, że każdy przy stole po kolei będzie robił tą jedną albo drugą akcję. Tak? Sytuacja dopiero jest ciekawa, kiedy wieża wypluje nam właśnie przynajmniej tam trzy, cztery, a nawet pięć różnych akcji, bo wtedy faktycznie no, nie możemy się spodziewać, co się wydarzy, każdy może tu inaczej zagrać i mm, tutaj tej niepewności właśnie więcej się pojawia. No ale tutaj to już troszkę zależy wszystko właśnie od, od losu, tak? Czy to będzie bardzo emocjonujące, czy troszkę jednak mniej. Jeżeli chodzi o e, takie kwestie właśnie samej rozgrywki, podoba mi się to, że mamy tutaj wyścig do tych wysp, że staramy się tam szybko dopłynąć do konkretnej wyspy, no bo inna osoba może nam ją zabrać, zabudować, cokolwiek takiego. Więc tutaj pojawia się interakcja, która też, też, też w grach właśnie często jest mocno pomijana, tak, że, że wydaje nam się, że gramy po prostu sami, a nie po prostu żywymi ludźmi. Tutaj tego wrażenia nie ma, bo faktycznie robimy coś razem, budujemy wszystko na jednej, na jednej planszy i, i to mi się na pewno też bardzo, to bardzo podoba. No co, no myślę, że nie żałuję, że, że tą grę gdzieś tam na, udało się dostać na, na Madhandlu, czyli na tej wymianie gier, do której jakby serdecznie zapraszam, może tam przez forum gry planszowe się dołączyć, zapisać i, i wymieniać jakie chcecie gry w sumie i, i dostać całkiem fajne rzeczy, takie jak właśnie Amerigo. Ja tą grę na pewno serdecznie polecam. Nie wiem w sumie, jak często będziemy do niej wracać, bo, bo jednak um, przy niej jest dosyć sporo rozkładania różnych elementów, co przy grze dwuosobowej często gdy mamy, mamy mniej, mniej tego wolnego czasu, to jest często to jakąś tam barierą do pokonania. Ale myślę, że jeżeli będziemy mieli pełny skład, czyli te cztery osoby, myślę, że na pewno będziemy chętnie siadać, bo jest to kawałek fajnej gry, dla mnie najlepsza gra Stefana Felda. Pewnie wielu się z tym nie zgodzi, ale dla mnie po prostu tak jest. Może dlatego, że jest tu tak powiedzmy luźniej, że możemy robić więcej tych rzeczy. Może troszkę ze względu na to, że jest mniej właśnie takiego dziwnego tematu. No i zawsze trafiało do mnie to właśnie, gdzie mamy tą wspólną planszę, gdzie, gdzie wspólnie budujemy, gdzie widzimy fizycznie, że coś tam powstaje, a nie tylko zbieranie przed sobą jakichś tam takich mocno abstrakcyjnych, powiedzmy, żetonów. Także to na duży plus. Także Amerigo dostaje ode mnie wysoką ocenę, takie półtora na dwa, czyli taka gra, która Mimo ogromnych rozmiarów u nas na półce na dłużej zagości, będzie co jakiś czas wracała. Na pewno już przyjemne chwile mieliśmy z tym tytułem i myślę, że jeszcze będą. A po pewnym czasie zobaczymy, czy nie będzie właśnie troszkę monotonnie ze względu właśnie na te powtarzające się akcje, czy, czy ta gra będzie jakoś tam dla nas ewoluowała. Jeżeli tak, to na pewno będzie często wracać na stół. No i ja myślę, że to będzie już chyba, chyba takie całe podsumowanie. Jak zwykle, jak coś pominąłem, coś, coś, coś źle zagrałem w przykładowej rozgrywce, dajcie znać w komentarzach. No i dzięki wielkie za poświęcony czas. Trzymajcie się, do następnego. Hej!